Easy go.
Cześć siemaneczko widzowie, witam was serdecznie w dziesiątym odcinku C S A Go na naszym kanale. Już dziesiąty odcinek mamy, lecimy z skrzydłowym. Jeden szybki meczyk na Cobblestone. Graj, widzimy się w meczu. Szybki trening. Oczywiście też nie zapomnijcie dać subskrypcji oczywiście oraz łapkę w górę, żeby było lepiej. Yy... Dla mnie tak samo jak i dla was. Aha. Okej. Dobra, widzimy się na meczu. dwa, jeden, go. Lecimy z pierwszą rundą. O, to jednak jeszcze nie. Ale to lecimy z pierwszą rundą. Kupujemy szybki kewlarik. Mm, I lecimy. Oczywiście mam lekkie ścinki, więc jak będę sobie grał, to już nie mojej winy. piętnaście w górę, kolejny, odci- kolejny odcinek. No w sumie to lat, aha fajnie, nawet mogę sobie dać do pięciu łapek w górę to kolejny, a dziesięć live w poniedziałek, ostatni live w wakacje będzie na dziesięć łapek w górę, więc polecam wbijać łapy i oglądać. Wracam teraz już konkretniej, będzie nowa seria z G T A, więcej nie powiem. Nie chodzi mi płynnie gra, tego tak jest. Ale to się poprawi w następnym odcinku, spokojnie. Wszystko da się naprawić, to się wyklepie. Zapomnijcie oczywiście o subskrypcji. Co jest przez... Dobra, to są jacyś odmulańcy w dupę waleni. Ciekawe czy na chłop, tak, on ja ich chyba nie porobi. Chłop ma plecy, oczywiście, a jak?
Już przegrywamy trzy zero. Co nie zrobimy? Jak chcecie ze mną nagrać odcinek, to piszcie do mnie na Messengera. Yy, tu wam gdzieś tu zaraz wyskoczy wam yy, mój Messenger, mój Facebook, więc yy, piszcie do mnie śmiało. Jak chcecie jeden na jeden albo ze mną zagrać skrzydłowego, to piszcie śmiało. Teraz jestem wolny, to mogę nagrywać. Ile wlezie. Po, osta- po ostatnim live trochę mi nie było. Musiałem się pozbierać. No, ale tu już mniejsza. No patrzcie, no nie mogę. Ale cztery trafienia ma, no to troszkę lepiej. Ale no. A i tak pierwszy w tabeli, bo chłop ma takie same statystyki co ja. Więc sobie aż w sumie nie jestem aż tak, bo no. Ale przydałoby się trochę lepiej grać na odcinkach niż poza odcinkami. Aha, to są jakieś mongoły, co kurde chyba jakieś haki mają, bo przez flasha heady strzelają, fajnie. A zrymowało mi się. sześć zero w dupę, fajnie. Dzisiaj oczywiście wlatują dwa odcinki z teraz z C S a i wlatuje oczywiście odcinek z Fortnite'a, jakby to nie zapomnieć. Wracają stare te stare tematy wracają już na kanał i no nie mogę, no nie chodzi płynnie mi gra, zaraz coś rozwala chyba, co nie? Aha, i jeszcze ten lamus, ta gra jakby chciała, by nie mógł. Dobra. Lecimy dalej. E, jeśli to oglądasz, Michael albo Danielos, albo yy, no, yy, Adam, jeśli to też oglądasz, to jak chcesz ze mną nagrać odcinek, to jak najbardziej się zgodzę. Jak on tak niby strzela przez flesza, no. To, najbar- to jak najbardziej się zgodzę nagrać odcinek z wami. Tylko musicie mi dać, że macie wolny. W sensie, że chcecie nagrać ze mną ten odcinek i po prostu tyle. I po prostu piszcie do, do mnie na Messengera. Wy mnie, wy mnie ciągle macie na Messengerze, więc na Facebooku, więc piszcie do mnie. W opisie dam wam mojego maila. Jak ktoś chce na maila napisać. Z Digla fajnie.
Okej. Fajnie, dawajcie łapę w górę po więcej. Yy, subujcie kanał oczywiście. Nie zapomnijcie o oczywiście też dzwoneczku. Ja dziękuję za oglądanie. Do następnego odcinka. Siema. Chciałem tylko powiedzieć, że ym, na odcinku widzicie to jako płynna gierka, a ja miałem ścinkę, dlatego trochę właśnie gorzej mi się grało. Ale to się naprawi, na pewno będę le- lepiej grał, jak e, będą, będę miał więcej F P S. W sumie jak widzieliście tam F P S to było tam pięćdziesiąt, to no słabo jak na, jak na mój sprzęt. Sprzęt, e, na który nagrywam dłużej i było, było fajnie, fajna była płynna gierka, nawet nie czułem tych lagów, a dzisiaj czułem, więc dlatego trochę słabiej mi szło. Ale obiecuję, że w następnym jedenastym odcinku będzie już lepiej. Do zobaczenia w Fortnite.